To się nagrywa pewnie.
Na kamerę, kamerę, sobie. Do mikrofonu sobie. I tam zobaczę tak chodź. To są od nas czy nie? Nie nagrywaj mnie ty. Nie kameruj, kameruj.
Tam takie
Mateusz, pozdrowienia od Mai. No ja nie słucham, ja słucham takiego lighta.
No, weź bardziej jak słuchałem jego piosenki, to ja normalnie nie mogłem.
To co, smutno, nie?
Docelowe, smutno, tak do szkoły.
Ale tylko na jeden dzień. Ale tylko na jeden dzień.
Jak ktoś pójdzie.
Tak jest, tak jest.
To idzie, ten idzie.
Czy my wiemy, którym wejściem wchodzimy do tego Sejmu? Bo ja nie wiem, powiem wam.
A gdzieś nam w tą stronę kierował.
W tą stronę. To chodźcie, idziemy, najwyżej nas przekierunkują.
Ale to do Sejmu dojdziemy tutaj, tak?
Tak, to jest główne wejście.
Co długopis?
Co, autograf chcesz?
Co, autograf?
Boże, idzie z tym
Proszę. Tak jest, wszystko jest. Tak, proszę, pan nas przywiózł bezpiecznie i odwoził bezpiecznie.
Tak
Tak.
No to, to czekajcie, bo to tak gadać, to, ale dobrze, bo ponieważ jesteśmy... Słuchajcie, więc szybciutko powiem tylko tyle, że ten budynek jest budowany w latach trzydziestych, początek lat trzydziestych dwudziestego wieku.
Gdzie jest głośnik nagłośnienie?
To już dla was zamierzchła historia, ale w okresie międzywojennym. Jest przepiękny. Sami widzicie, że chodźcie, zejdziemy troszkę, bo tu samochody rządowe i, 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 i właściwie źle się ustawiliśmy, bo powinniśmy stanąć gdzieś na chodniku. Chodźcie, tu, to zanim wejdziemy do Sejmu, to wam to powiem, bo to jest bardzo ważne. Więc, e, i przed wojną powstała ta główna część budynku. Ona w trakcie działań wojennych niewiele była uszkodzona, tylko ta główna kopuła, którą znacie z wszystkich, z wszystkich relacji telewizyjnych, Bomba wpadła do środka i były wypalone wszystkie miejsca poselskie tej sali, którą też widzicie podczas relacji z obrad Sejmu. To jest ten taki duży budynek, zobaczcie, czteropiętrowy, tam z rusztowaniami. To była bryła budynku, która powstała także w tamtych latach, czyli przed wojną, przed drugą wojną światową. To jest tak zwany stary dom poselski. Już w nim dzisiaj posłowie nie śpią, nie przebywają tutaj. Tutaj są wszystkie biura komisji sejmowych, komisji senackich. Natomiast z tej strony, o ta nowa bryła budynku, taka ciemnoszara wybudowana, to jest tak zwany nowy dom poselski, w którym sypiają posłowie i który jest rzeczywiście hotelem. Do dziś, to, to jest budynek budowany w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, czyli już po wojnie. I teraz to, co dookoła widzicie, te piękne ogrody, w których o tu już przygotowane są, zobaczcie, grządki do kolejnych kwiatków. Tu jest zawsze wystawa najpiękniejszych kwiatów na świecie. Wiosną są tulipany, żonkile, najczęściej biało-czerwone kwiaty, bo to są barwy naszej flagi narodowej. W tych ogrodach dookoła mogą przebywać wszyscy, którzy chcą, czyli mieszkańcy Warszawy. I co y, zmienia się kadencja Sejmu, co przychodzi nowa, nowy zestaw posłów, to taki główny szef ochrony ym, Straży Marszałkowskiej, szef Straży Marszałkowskiej, mówi tak do posłów: zróbcie wszystko, żeby to ogrodzić, bo my tu nie jesteśmy w stanie utrzymać pewnego dla posłów bezpieczeństwa. I wszyscy posłowie nie chcą wyrażać na to zgody, co jest piękne, bo rzeczywiście każdy mieszkaniec Warszawy może tutaj przybyć i, i, i pospacerować, spotkać posła, który najczęściej nie ma czasu, bo biega. Więc to jest z zewnątrz to, co widzimy, a w środku zaraz zobaczycie, Sejm jest naprawdę pięknym budynkiem.
Pani poseł, pytałem się teraz, trzeba pójść przed ten budynek.
Dobrze, to idziemy, słuchajcie, to chodźcie za mną.
To jakoś tak, nie wiem, tak przed ten budynek i tak.
Po prostu, tak, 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 tak.
Idziemy za panią poseł. Zdjęcia macie.
Dzień dobry.
Listę bardzo proszę. Pierwszy postek. Wszyscy są, kogoś brakuje.
Y, plus pani poseł. <laughs>
No, oczywiście. Nie, nie wiem, czy muszę tłumaczyć, że musi być raczej w miarę spokój, bo wiadomo, jakie są warunki.
Proszę powiedzieć zdjęcia.
Zdjęcia można robić.
Można.
Wszędzie.
Oczywiście, że tak.
Pamiątki.
Oczywiście, że tak, wszystko już. Tylko na dole jest szatnia, bardzo proszę, kluczyk do opiekuna, zamykana jest.
Tak, bo tam jest ciepło.
Okej, dobrze. To co?
Wszystkie kurteczki zostawiamy, plecaczki i
A czy my mamy przewodnika z Sejmu?
Y, może... Tak,
tak na górze będzie
Mamy. Dobrze.
będzie przewodnik i zaraz na dole, gdzie jest?
Dobrze.
Szatnia na dole, później zapraszam na górę.
Ja sobie na razie te... Schodźcie, poczekam na was. Dobrze, spokojnie, spokojnie. Ale brzmi świetnie.
Spojrzenie do tego do badania. No i dobrze, musi być. Halo, halo, tutaj plecak otwieramy.
Przodem, sprawnie, sprawnie. Bramka nie gryzie, ja też nie.
Tak, tak, skończony poseł. Co zapamiętałam, co było dla mnie bardzo ważne. Otóż ta duża i okrągła sala, słuchajcie, tutaj jest, często ją widzicie, po prostu często ją widzicie w telewizji. Z miejscem dla pana marszałka, z miejscem dla posłów, którzy występują, a to w imieniu klubów, a to w imieniu swoim własnym. I z miejscami dla rządu, które są po lewej stronie. W tych ławach, które stoją po lewej stronie od nas, to są miejsca dla członków rządu, dla ministrów, sekretarzy, podsekretarzy stanu, którzy są obecni podczas obrad Sejmu i mówią.